Siema, siema, widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak i mamy dzisiaj trzeciego maja oraz oczywiście, jak to robię codziennie, pokażę wam nowy sklep Fortnite, ale jeszcze zatem chciałem, słuchajcie, powiedzieć, że jak nie macie suba na tym kanale, to widzę, możecie walnąć suba, żeby zrobił się szary, bo lecimy po siedemdziesiąt pięć tysięcy, a brakuje coraz mniej, więc kumpel, jak nie subskrybujesz, zostaw suba, będzie kozaczek. E, oraz oczywiście dodam tutaj do znajków, widzowie, e, dziesięć osób, dziesięć osób, które mnie zaprosiły, więc jak wy chcecie mieć mnie w znaj, widzę, to śmiało mnie zaproście, ja oczywiście codziennie potwierdzam, e, no a później gramy na przykład sobie, nie wiem, jakieś spoko gry na streamie, czy coś w tym stylu, coś w tym stylu. Dobra, myślę, że le- można lecieć na sklepik. Widzowie, obczajemy, co dzisiaj mamy. Słuchajcie, oczywiście, jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT w sklepie Fortnite. Wielkie dzięki, wielkie pozdro. I co? I lecimy na początek, nie ma co, widzę, przedłużać, patrzymy, co mamy tutaj w sklepie, a pierwsze, co się rzuca w oczy, to słuchajcie, zestaw z szafki Banderitaxa. E, słuchajcie, w tym zestawie mamy piżama pepperoni, e, która jest, e, no, piżamą pepperoni, <laughs> po prostu tutaj piżamka widzę w e, peperoniowym stroju. Mamy złoty ser, który ma dwa style, złoty oraz taki serowy, taki jak, jak wygląda zwykły ser. E, Do tego mamy, widzę, słuchajcie, ketchup i musztardę, e, packę poskramiacz mas i masarni, tutaj do przerzucania, nie wiem, mięsa, burgerów czy coś takiego, e, oraz wyjście z fochem, czyli emotka rozwalania tutaj kontrolera, mm, padzika tak zwanego. Tak to wygląda, no taki zestaw jedzeniowy, bym powiedział, tutaj pizza taka, pepperoni, tacka, ketchup, no taki jedzeniowy zestaw, coś w tym stylu. Mamy, słuchajcie, nowy styl as waleczny. W ogóle wczoraj weszła nowa Julka, która też miała taką jakby zbroję, więc może to jest jakieś zapowiedzenie czegoś, nie mam pojęcia, ale mamy asa walecznego, czyli widzowie asa przestworzy w stylu mm, żołnierza takiego, w sensie nie żołnierza, tylko rycerza bardziej. E, on ma taką tarczę e, z wbitymi strzałami, toporem oraz mieczem, no i taka złota e, kolczuga, jakoś tak to się nazywa, nie wiem, widzę, czy się nie mylę, e, w Minecrafcie takie coś na pewno było, jak dobrze pamiętam. No i co? Tak wygląda ten skinek, kosztuje tysiąc dwieście i w sumie jest mega dopracowany. Widać, że tutaj ktoś, kto go projektował, naprawdę się postarał. Mi się na przykład podoba, widzę, napiszcie co o nim, co sądzicie o nim w komentarzu. Będę przypinał serduszka. Idąc dalej, topór zaprzysiężonego. Ej, tylko pięćset kosztuje? Ty, to jest w sumie dobra cena, nie wiem, czy sobie go nie kupię. Fajny topór, mega fajnie wygląda. Jeżeli on bije tak jak topór Lewiatana, to na pewno jest ciekawym, mm, ciekawą alternatywą właśnie do tego topora i taki ma dźwięk. Ciekawy dźwięk. E, dalej mamy ćmę ściemniacza. E, słuchajcie, e, no, pan ściemniacz, e, chyba ćma, tak? E, tak, cicho ciemni, e, no, ta, taka pani ćma, pan ćma znaczy się. E, kilof lampa. Czyli to chyba symbolizuje to, że jakby, nie wiem, światło przyciąga owady, tak mi się wydaje, coś w tym stylu. E, tylko w ogóle ona świeci, a jest odłączona, taka ciekawostka. Dalej mamy ściemę, e, czyli lotnię ćmy. Jeden, widzę, ja nie przypadam za takimi owadami i to takie, <laughs> takie, no ciekawe, ciekawa lotnia. Dalej, pajęczy rycerz za dwa tysiące fałdolców powrócił oraz <clears throat> Archanę, czyli jego tutaj... Mm, No babka z zestawu, skin, skin damski z zestawu. Dalej, sieciołamacz, kilof oraz młode, czyli pająk. W ogóle nie wiem, dzisiaj ćma, pająk, ciekawe. Powrót arktycznej zabójczyni z pierwszego sezonu z zestawu Komando Foki. Mega spoko skinek, spocony. I kiedyś jak się widziało tego skina, pamiętam, to było... To wiało bardzo grozą, że tak powiem. E, dalej, rafowa ratowniczka, widzowie. E, no taka płetwonurka w sumie. E, emotka Onda Onda oczywiście za pięćset. E, papinka nożyczne za dwieście. Powrót pozycji T, czyli Tipoza za dwieście. E, oraz królewska paletka również za dwieście. Czemu na Bambiku mi pokazuje? Nie wiem czemu. E, oczywiście dalej mamy wszystkie chińskie skiny, które są już w sklepie od jakiegoś tygodnia, coś w tym stylu, może troszeczkę mniej. E, tutaj Hime, Shoguny, przepraszam, japońskie, nie chińskie. E, wybaczcie widzowie tutaj tą, tą pomyłkę. E, oraz oczywiście pakiety są te same, zestawy się nie zmieniły, dalej mamy zestaw cyberinfiltracji. E, ekipa Fortnite, jak wiadomo, majowa, przez cały maj będzie obowiązywać. No i co, to na tyle w tym sklepie, widzowie. E, jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT, zostawcie subika, łapkę w górę, wpadajcie na Discorda, Insta, linki w opisie. No ja wam życzę już miłego poniedziałku, trzymajcie się widzowie, siema, siema, bye bye, cześć, cześć, piąteczka.